Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. I zanim zaczniemy, mam dla Was kilka ogłoszeń. Już w ten weekend, w piątek i w sobotę widzimy się w sklepie Horse and Pony w Koninie, ponieważ jest Dzień Ambasadora i spędzimy całe dwa dni z Wami. Będzie wiele konkursów, duże rabaty, boksy ambasadorskie, e, pełno niespodzianek, także serdecznie zapraszamy. W piątek będziemy od godziny czternastej do zamknięcia sklepu, czyli do jakoś osiemnastej chyba? Tak. A, a w sobotę będziemy od rana do godziny czternastej, także mega, mega, mega serdecznie Was zapraszamy. Będziemy ja, Mati i Nikola, także będziecie mogli też poznać Nikolę. Będzie konkurs na ambasadora Horse and Pony. Ktoś z Was będzie mógł zostać nowym ambasadorem Horse and Pony, więc będzie się mega, mega dużo działo i serdecznie Was wszystkich zapraszam. A druga informacja jest już taka, że coś, na co na pewno bardzo długo czekaliście i część trzecia i czwarta waszej ulubionej serii Elena jest już dostępna w sprzedaży, słuchajcie, i możecie już ją kupić albo stacjonarnie, albo online w różnych znanych księgarniach. Także ja wiem, ja już tyle osób mnie o to pytało, kiedy będzie trzecia i czwarta część Eleny i właśnie już jest! Zobaczcie, w jakich ładnych, nowych okładeczkach. I też chciałabym Wam przypomnieć, że w pierwszej i drugiej części serii Elena miałam zaszczyt napisać recenzję, która jest umieszczona z tyłu na książce z moim podpisem, także to było dla mnie mega, mega duże prze-, przeżycie. Więc kto jeszcze nie ma w ogóle żadnej książki z serii Elena, to serdecznie polecam pierwszą, drugą część i również trzecią i czwartą, która już właśnie teraz weszła do sprzedaży. I link zostawiam Wam w opisie, także no, zachęcam. A teraz już zapraszam do oglądania odcineczka. A, pa!
Jedziemy odwiedzić Primusię!
Hejo, hejo, ja z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. I tak, jedziemy odwiedzić Primusię!
Jedziemy odwiedzić Primusię! Nie minęło nawet dwanaście godzin od tego, jak ją zostawiliśmy i jedziemy już ją odwiedzić.
<laughs> Nie no, zostawiliśmy ją o godzinie jakoś dwudziestej, a jest godzina dziesiąta. No, czternaście.
cztery... czternaście.
No i wracamy do Primusi i jest dzisiaj przepiękna pogoda, piękna polska jesień, słońce świeci, przepiękne jesienne drzewa tutaj mam na drodze. Ej, Mati, nic nie widzę. <laughs> No weź mi ten telefon. No i...
No, więc jedziemy odwiedzić Primusię, zobaczymy, jakich ma nowych kolegów.
i...
Cichutko, cichutko, cicho, teraz ja mówię. Zobaczymy jej nowych kolegów, czy się zaprzyjaźniła z nimi i w ogóle już tęsknię.
I weźmiemy ją na spacer po całym ośrodku i wszystko pokażemy.
Tak.
Tak.
Dwa razy na tak przechodzisz dalej.
Zapytacie, ile kilometrów mamy do Primy? Dokładnie siedemdziesiąt dwa. Zapytacie, czy chce nam się jeździć?
Tak!
Oczywiście! Cześć! O Boże! No cześć! Primusia! <laughs> Cześć!
Run.
Kucyk na leci. Obrońca! Nie patrz, nie pozwala ci się zbliżyć do niej! No patrz to! Ej, oddaj, oddaj nam Primkę! Chodź, Primulka! Cześć, myszko! No, kucyk, no! No co za wredny dziad! Widać, że Primka leżała, bo ma odciśniętą słomę. Tak jak wam mówiłam wczoraj, to Primka jeszcze nie wyszła na tą dużą łąkę ze z całym stadem, aby po prostu dobrze zadomowiła się e, w tym mniejszym miejscu, tam gdzie śpią. I dzisiaj została właśnie na tym mniejszym pastwisku, a reszta koni poszła już na łąki. I właśnie idziemy z Matim zobaczyć te łąki i wam pokażę, gdzie Primka będzie chodzić, jak już się zadomowi tam. Tu jest jedna mniejsza łąka, tam jest druga. Tu jest jedna taka ogromna, gdzie już jest całe stado. Tam widzimy źrebaczki. Tam, tam, tam są małe. Jeszcze y, z tego co wiem, to dwa dojadą. I będzie w listopadzie jeden przyjedzie i w grudniu jeden przyjedzie. Po prostu jeszcze nie są odsadzone. Więc Primka będzie miała dużo źrebaczków do zabawy. Idą kolejne dwa źrebaczki do nas. Cześć! Hej, a co wy zrobiłyście z tymi kantarami, co? Co wy tu macie? Cześć, piękny! Już się nie mogę doczekać, jak Primkę poznacie. Cześć, malutkie! <laughs> Cześć, bobaski! Primka niedługo dołączy do was. No, no tak, myszki małe. Ale słodki jesteście. A Primka będzie od was wyższa. Będzie dwa razy wyższa. <laughs> Cześć! No coś rozwaliłem. <laughs> A jakie słodziaki. No, Matiego źrebaki kochają. Chodź, idziemy dalej.
<laughs> Tak. Idziemy dalej, łąki rozciągają się daleko, daleko. I one są zmieniane. Tam jest jedna łąka i tam zostało całe stado. Ale tu jest druga łąka, na które też wychodzą. I ta łąka ma, słuchajcie, staw, gdzie normalnie konie wchodzą same, kąpią się, pluskają. I właśnie do tego stawu idziemy. Próbujemy go znaleźć, bo te łąki są mega duże. No i Primusia też będzie do tego stawu sobie wchodzić i się pluskać. Ale gdzie on jest? To ja pojęcia nie mam. Tu jest trzcina, więc powinien tu gdzieś być. Ale co tu biegnie? Co to jest? Sarna! Boże, jak się wystraszyłam! Jak leci! Tu jest trzcina, więc myślałam, że tu będzie ten staw. Ale, ale go tu nie ma. Więc będzie gdzieś indziej. Ale kurczę, nie mam pojęcia gdzie. Jak go nie znajdziemy, to po prostu wam pokażę na zdjęciach, jak on wygląda. Bo jestem tu pierwszy raz i nie mam pojęcia. Dobra, znaleźliśmy staw i był on jeszcze na jednej łące obok. Także widzicie, jakie tu wspaniałe hektary. A wokół cisza, spokój, lasy, pola, sarny.
Sarny.
No i tu jest staw i konie sobie do niego same wchodzą, bo widziałam na filmikach i na zdjęciach. W sumie tu nawet widać kopyta. O, ślady kopyt. No, więc Primka będzie miała taką zabawę tutaj, jak tu przyjdzie ze stadem, że po prostu szok. Trzeba to będzie też nagrać, jak ona tu wyjdzie, będzie się pluskać. I też chcemy z Dilą tu przyjechać za jakiś czas, bo to są piękne tereny, aby jeździć po prostu konno. Więc wybierzemy się w teren. No super. Dobra, wracamy do Primuchy, bo już rżała, jak odchodziliśmy, więc musimy z nią trochę czasu spędzić. I ta stajnia ma dużą halę, więc bez problemu w brzydszą pogodę będziemy mogli pracować i bawić się z Primką na hali. Ma też plac do jazdy, ale to na razie nas nie interesuje. Ma nawet karuzelę, czego nawet w Rio nie ma. Więc może kiedyś Primka nauczy się chodzić w karuzeli. I ma przepiękne tereny do przejażdżek. I ogromne hektary łąk. Ale już wam to mówiłam. I naprawdę tu jest jak w raju, jak w końskim raju. I naprawdę myślę, że Primka będzie miała tutaj cudowne warunki. I opłaca się jeździć siedemdziesiąt dwa kilometry w jedną stronę. <laughs> A co tam? Idziemy do Primki. Kucyk nas zwyczaił. Prima!
Jezu, jakie to jest urocze, Boże, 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 Boże. No chodź ze swoim ochroniarzem. Chodź, chodź. Kucyk. Mi przepuść Primkę do mnie. No chodź. Idziemy z Primusiem na spacerek po okolicy. Tutaj jest właśnie hala. Tutaj placyk. A mamy piękną pogodę dzisiaj. Jeszcze jak wszystkie drzewa będą rude, pomarańczowe, to normalnie będzie taki piękny krajobraz. To Primulka. A kucyk za nią rży. Mania, kucyk się zakochał w Primusi. Nie? Ale to dobrze, masz przynajmniej swojego obrońcę. Nikt ci tu krzywdy nie zrobi. No, fajnie, że znalazłaś kawalera. Przerwa trochę na trawkę. Ale to jest ładnie. A cały czas kucyka słychać. Ej, on się serio w sobie Primka zakochał. Cały czas cię woła. Taki kucyk. No. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie wyprowadzki Primy, wyprowadzki Dili, rozdzielenia e, lub jakiekolwiek pytania, e, to zadawajcie je w komentarzu i ja nagram Q and A i wszystkie wasze jeszcze jakieś wątpliwości, które nastały, rozwieję. <laughs> Także zadawajcie pytanka w komentarzu, podpowiadam. Nie chcemy też dzisiaj za daleko wychodzić, aby dozować Primie te doznania i te nowości, aby na razie zaklimatyzowała się tutaj w tym małym obszarze, a potem będziemy stopniowo zwiększać. To są piękne tereny, więc na pewno będziemy z nią chodzić na spacerki do lasu. Ale to wszystko ze spokojem na razie niech ze, na razie niech ze spokojem się tutaj zaklimatyzuje i zobaczy wszystko dookoła. A kucyk za nią cały czas rży, więc już wracamy. Trzeba będzie chyba kucyka też brać na spacery razem z nią. Idzie już twoja Primka! No idzie już! <laughs> Ale jest fajny. No idzie już twoja Primusia. Patrz, wróciła. <laughs> No chodź się przywitać z nią. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No już wróciła, no. No widzisz, tak, to twoja Primka. Pić się chciała po spacerku, tak? Pijemy wodę. Ten jej nie lubi. Ten koń jej bardzo nie lubi i został zamknięty. Uuu. <laughs> Teraz biegnie Mati, Prima i Kucyk. <laughs>
Tonight, I can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 Steve. Do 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 we. What's
Ale idzie. Ale one się lubią. Ale fajnie. Teraz możecie zobaczyć, jak ładnie ta wiata wygląda w świetle dziennym. Jest naprawdę duża, pełno słomy mięciutkiej. I tutaj mają poidło i właśnie Mati pokazuje Primie, że tu jest automatyczne poidło, bo nie wiem, czy wie. <laughs> No i, i kucyk. And my friend Steve. Steve? Steve. Steve. <laughs> No. Ale właśnie to, co wam pokazywałam na początku, że Prima miała odciśniętą słomę, czyli to znaczy, że leżała, czyli to znaczy, że już się spoko czuła. Bo jak koń leży, to właśnie nie czuje zagrożenia. Więc fajnie.
Albo ma kolkę.
Mati.
Albo jest uśpiony.
My już uciekamy. E, zapewne niedługo znowu tu przyjedziemy.
Jutro.
<laughs> Jutro.
Jutro będziemy u Primusi.
No, ale nie no, jak sami widzicie, ma tutaj super życie, w ogóle się nie stresuje, ma przyjaciół, przyjaciela na razie. I zacznie wychodzić na łąkę i będzie miała tak super. Także naprawdę zostawiam ją w mega dobrych rękach.
W kopytach.
Kopytach.
Bardzo małych kopytach.
<laughs> No, zostawiam ją w bardzo małych kopytach. Idziesz się pożegnać, Primusia? <laughs> Oj.
Idziemy się pożegnać. O.
O, <laughs> nie odjeżdżaj, tato, nie odjeżdżaj.
Dwa i pół roku.
No, pa, Primulko. Uważaj, bo tu rura. No, żebyś się nie uderzyła. Pa, Primusio, przyjedziemy znowu. Pamiętaj o nas.